Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w sobotę. Zaczynamy długi weekend.
Cześć!
Jest Mikusia, a moja pępowina idzie z Jacusiem.
W końcu.
Tak, tak, idzie właśnie, jak to Miki mówi, w końcu z Jacusiem, bo tak jak może śledzicie mój, moje filmiki akurat tak dokładnie, że może zwróciło to Waszą uwagę, że non-stop Zuzia idzie ze mną za rękę, albo Zuzia jest blisko mnie i generalnie tylko Zuzię w kółko widać na filmikach, także teraz właśnie sprawdza, no właśnie, <laughs> teraz właśnie sprawdza yy, Zuzia, czy mamy iść na tramwaj, czy mamy iść na autobus, bo ruszamy na festyn.
Co tak sapiesz?
Festyn z dmuchańcami. Także i jakie jeszcze atrakcje mają być?
Kiełbasa.
Kiełbasa.
Darmowe jedzenie.
A, darmowe jedzenie. Mają być chyba kiełbaski, mają być dwa stoiska z popcornem, ale dobra, nie będę zdradzać. Mm, przekonacie się, oczywiście zabieram was ze sobą, przekonacie się na miejscu co i jak, bo wiecie, ludzie się nastawią, a później jest lipa. Kochani, mam dużo wątków do poruszania, mam nadzieję, że filmik nie będzie trwać długo, postaram się, żeby nie trwał długo, ale po ostatnim moim e, vlogu związanym z Zuzią, słuchajcie, mm, odzew od was przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. Ja po prostu byłam w szoku. Doszło mi kilku, kilku, kilkunastu subskrybentów, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna i bardzo mnie to cieszy. Natomiast yy, pod tamtym właśnie vlogiem odezwały się nowe osoby. Nowe osoby, które pewnie dopiero mnie zaczęły oglądać. Więc nawet jeśli te osoby były ze mną od dawna, a dopiero teraz pod tym filmikiem z Zuzią się ujawniły, to tym bardziej też to doceniam, że odezwały się właśnie nowe osoby. I odezwały się z poparciem jakby mnie, ze wsparciem, z mm, pocieszaniem, z mm, jakimiś radami, a nawet tak jak mówiłam na filmiku, że wystarczy, że wkleicie jakąś emotkę, po prostu znak od was, że jesteście. Zaczyna mi się głos łamać, wzruszam się, jak o tym mówię, bo naprawdę się nie spodziewałam i jestem bardzo, bardzo wam wdzięczna. Robimy wszystko, żeby Zuzi pomóc. I co najważniejsze, mam wyznaczony termin już od pani psycholog ze szkoły, od Zuzi. Od, odbędzie się siedemnastego listopada, to jest poniedziałek, dwa dni przed Mikusi urodzinami, yy, o godzinie szesnastej dwadzieścia u Zuzi w szkole.
Dwa dni przed moimi urodzinami.
Więc mnie pasuje ta godzina i ten dzień idealnie, bo ja pracuję do szesnastej, więc akurat punktualnie, nawet troszeczkę przed czasem dojadę do szkoły na to spotkanie, które jest mega dla mnie ważne. Nie tylko dla mnie, ale dla Zuzi przede wszystkim. Bo być może na tym spotkaniu pani psycholog właśnie, tak jak wam wspominałam, podpowie, pokieruje, wskaże nam jakiś, wiecie, punkt działania. Yy, w, dzisiaj mamy sobotę. Wczoraj w piątek Zuzia spotkała panią psycholog na korytarzu w szkole. <laughs> I pytam, i Zuzia właśnie przyniosła książkę do domu od właśnie pani psycholog. Ale do czego zmierzam? Zuzia w domu wyjmuje książkę. Yy, Zuzia, jaki to był tytuł książki? Co cię martwi? O tytule Co cię martwi? Dała Zuzi tą książkę na korytarzu, a ja już oczywiście przestraszyłam się, że Zuzia była znowu u pani psycholog, bo mówiła mi, że nie płakała. Ale to też za chwilkę do was powrócę z tym tematem. Tak jak mówiłam, wątków mam sporo.
Szybciej.
Więc pytam się Zuzi, Zuziu, byłaś znowu u pani psycholog? Mówi, nie, ja tylko podbiegłam, żeby się przytulić do pani. No i się przytuliły. I przytuliły się na tyle, że właśnie pani wręczyła Zuzi książkę, wypożyczyła jej do środy, bo mamy długi weekend, Zuzia nie idzie w poniedziałek do szkoły, mimo że ma lekcję. Ale napisałam Zuzi usprawiedliwienie, że nie idzie. A Miki nie ma lekcji, tylko ma jakieś zajęcia, yy, nawet nie na świetlicy, jakieś takie, wiecie, od czapy, z panią wychowawczynią.
Panią.
Yy, także Zuzia i Miki zostają z nami w domu, tym bardziej, że my mamy wolne, bo sobie odbieramy za pierwszego listopada, który wypadał w sobotę. Więc naprawdę mamy, zaczynamy długi weekend i pani właśnie psycholog powiedziała, żeby Zuzia spokojnie sobie tą książeczkę ze mną przeczytała. Mówiłam wam, że wszyscy uwielbiają Zuzię, że Zuzia jest grzeczna, że Zuzia jest kochana, że Zuzia jest cicha i właśnie mega wrażliwa, co widać, chyba ma to po mamusi. Ale, yy, ale nie może być inaczej, bo Zuzia właśnie taka jest. Zuzia jest bardzo wdzięczna za wszystko też. Ale dobra, nie będę się rozklejać. Yy, następny wątek.
Kolejny wątek, który chciałam poruszyć, to jest... Zuziu, przywitaj się! Moja pępowinka, Jacuś też się przywitaj.
Cześć!
Jezus Maria, no. Kolejny wątek, który chciałam poruszyć, to jest telefon Zuzi. Ja wiem, że tak jak wam wspominałam w ostatnim filmiku, że broniliśmy się z Jacusiem rękami i nogami, żeby Zuzia jak najdłużej nie miała tego telefonu w szkole. Natomiast od piątku, od wczoraj posiada telefon i w piątek miała już go ze sobą. I co? I Zuzia mówiła mi, że nie płakała. Dzwoniła do mnie, co prawda jeszcze musimy porozmawiać o częstotliwości wykonywania tych połączeń, bo Zuzia i tak w piątki zaczęła chyba o godzinie jedenastej trzydzieści czy dwunastej Zuzia lekcję, więc późno zaczynała tę lekcję, a o godzinie dziesiątej miała jeszcze logopedię, zajęcia z panią logopedką w szkole, bo uczęszcza też na takie zajęcia logopedyczne. Yy, także do zajęć logopedycznych wykonała do mnie kilka telefonów, wykonała telefon do Mikusi, wykonała telefon do, do Jacusia, więc kilkukrotnie wykonywała te telefony, natomiast do mnie było bardzo, bardzo często, bardzo często.
Dwa razy.
No wydawało mi się, że to jest bardzo często, ale wiecie, no jeśli miało jej to pomóc, to na razie tak musi być. Natomiast oczywiście nie przegadaliśmy właśnie, jak często ma Zuzia do mnie dzwonić. Mówiliśmy, że będziesz miała teraz telefon, w razie czego jak będzie ci smutno, będziesz chciała mnie usłyszeć, możesz do mnie zadzwonić. Natomiast była sytuacja, że yy, zapomniała lektury z domu do szkoły, dzwoniła do mnie i wtedy płakała, tylko i wyłącznie przez książkę płakała, że zostawiła książkę lekturę w domu, a pani powiedziała, że w piątek mają oddać te lektury. No to wytłumaczyłam Zuzi, że się nic nie stało, że szukamy rozwiązań, a nie problemów. Nie eskalujemy tych problemów, tych zmartwień i tych łez, bo to naprawdę nic dobrego nie przyniesie. Więc uczę Zuzi, żeby w razie czego tak, w takich właśnie sytuacjach szukała rozwiązań. Więc powiedziałam: Zuziu, podejdź do pani, bo pewnie nie tylko ty zapomniałaś książki do oddania, więc podejdź do pani, powiedz, jaka jest sytuacja, że oddasz książkę w środę, bo w poniedziałek cię nie ma, nic się nie stanie. No dobrze, no uspokoiłam oczywiście, no. I później jak z Zuzią rozmawiałam po szkole, już jak wróciła do domu, no to y, pytałam się właśnie, i co z tą lekturą? Czy pani właśnie coś mówiła, że nie ma, y, że nie masz tej lektury do oddania? To właśnie wyjaśniło się, że y, sama pani powiedziała, że to dziecko, które dzisiaj nie ma lektury, może oddać w poniedziałek lub y, w środę.
Jak tylko przyjdzie do szkoły. Więc mówię, Zuziu, widzisz, nie trzeba od razu tak płakać. Natomiast no mówię, Zuzia w takich sytuacjach właśnie kryzysowych dla niej, co dla nas dorosłych jest, może się okazać błahe i faktycznie wtedy tłumaczę Zuzi, że nie ma powodu do takiego płaczu. Okazało się właśnie, że sprawa się sama rozwiązała, że sama pani właśnie powiedziała, że ten, kto nie ma książki, może oddać ją po długim weekendzie, ten, kto będzie. Także tylko wtedy tak naprawdę Zuzia płakała yy, i byłam z niej mega dumna. Naprawdę, mimo że ta częstotliwość wykonywania do nas połączeń, bo do Jacusia też, yy, była za duża i sami to stwierdziliśmy. Tak, jak porozmawiałam z Zuzią już po powrocie ze szkoły, to powiedziała, że tak, że będzie dzwoniła do mnie tylko wtedy, kiedy już będzie czuła jakąś taką właśnie większą tęsknotę. Ym, także no, summa summarum, najważniejsze, że gdzieś tam widzimy światełko w tunelu, bo małymi kroczkami uda nam się wszystko pokonać. Za chwilkę będzie spotkanie z panią psycholog. Więc już mamy jakieś światełko w tunelu. Co będzie? Oczywiście wszystko się okaże. Trzymamy kciuki, żeby potoczyło się po naszej myśli, żeby Zuzia nie musiała brać żadnych, wiecie, lekarstw, psychotropów czy czegoś podobnego. Matko, jaką mieliśmy akcję. Jedziemy sobie autobus, tą, autobusem, Wisłostradą. Siedzieliśmy sobie na początku, zaraz tuż za kierowcą, bo my lubimy sobie w autobusach siedzieć właśnie z przodu, gdzie wszystko widzimy i są najczystsze siedzenia. Opowiadałam wam o tym, nie będę się powtarzać, dlaczego właśnie siadamy z przodu. I przybiega niemalże z połowy autobusu, bo to był taki, wiecie, długi, przegubowy autobus. Podbiega do kierowcy pani, że ma pan awarię autobusu, leje się wrzątek, gorąca woda. Ym, I to było tak, jak jest przegubowy autobus, że jedna część, później jest guma, ta, co tak, wiecie, przy skrętach yy, autobusu przegubowego pozwala właśnie się złamać. I druga część autobusu. I w tej drugiej części autobusu za gumą lała się ta woda. I to gorąca, wrzątek normalnie z klimatyzacji, z góry, po szybie. I jeszcze tak, wiecie, odbijała trochę, wiecie, na fotele. Więc na szczęście na Wisłostradzie była y, zatoczka i kierowca się niemalże za chwilkę zatrzymał. Także wszyscy musieliśmy wysiąść, ale normalnie atrakcje takie. Zuzia się oczywiście, no jak to Zuzia, przestraszyła.
Ale wszystko skończyło się dobrze, poszliśmy sobie na inny autobus. Dobra, kochani, także za momencik będziemy już na miejscu, na festynie i, yy, i wszystko wam pokażę.
Musimy iść.
No i moi drodzy, dotarliśmy, zaraz odwrócę kamerę i wam wszystko pokażę. Zobaczcie, musiałam założyć taki, wiecie, yy, to jest taki komin z takim fajnym puszkiem, bo powiem wam, że jest godzina prawie trzynasta, ale jest rzeźko, jest pochmurno i to powietrze jest takie, powiem wam, że no, <laughs> no dobra, odwracam kamerę, matkę, jakie kolejki znowu, masakra. Zapraszam do oglądania. O, zobaczcie, tutaj jest plac zabaw i na terenie tego placu zabaw jest niniejszy festyn. Zobaczcie, tam jest ognisko. Przybliżę wam. O, między ludźmi jest ogień. Więc idziemy tam, kolejka do yy, tych, do dmuchańca. Oczywiście nieziemska, bo to wiecie, wszystko za darmożkę. To tak właśnie jest. Dziewczyny się wspinają. Na terenie placu zabaw jest zorganizowany festyn. I zobaczcie, co tu się dzieje.
Hejka, kochani, znowu ja.
Jest jakiś klaun, są jakieś, są jakieś warsztaty.
Gitara jest wokal, są świetni tancerze. Zacznijmy sobie tak
O, jakiś malutki ten, ten dmuchaniec.
delikatną balladką z lekkim uśmiechem w tle, z dedykacją dla mojej... Na stoliczku stoi dziewczyna ta, co włosy lśniące jak perły ma.
Kochani, wypiliśmy gorącą herbatkę. Dziewczyny załapały się na popcorn <laughs> i upieczone mamy kiełbaski, więc idziemy po talerzyk i wcinamy.
Myślałem, czy ten zieleni traw rozkoszą cię.
Powiem wam, że Zuzia troszkę kiełbaski zjadła. Nie wierzyłam własnym oczom, bo yy, w środę w zeszłym tygodniu była na wycieczce w Kampinosie i tam było ognisko i były kiełbaski. I jak przyjechała z tej wycieczki, to powiedziała, że mama, ja jadłam kiełbaskę z ogniska. Ja mówię, nie, no przecież ty nie lubisz i... Znaczy, nie lubisz. Mówiła, że nie lubi, ale bywało tak, że wiecie, nie spróbowała, więc wypowiadała się już od razu, że nie lubi. I normalnie no, nie chciało mi się w to uwierzyć, że jadła tą kiełbasę. No i okazało się, że faktycznie troszkę zjadła tej kiełbasy i teraz na tym festynie tak samo. I chlebek, i kiełbaska. I powiem wam, że się załapaliśmy rzutem na taśmę, bo już kiełbasa się skończyła. Był jeszcze bigos. Jacuś wciągnął bigosik, teraz wciąga <laughs> Kiełbaskę. Miki sobie siedzi.
Drugą kiełbaskę.
Drugą kiełbaskę. Miki sobie siedzi na y, siłowni plenerowej i też wciąga. Dobra, teraz przyleciałam z Zuzią zająć kolejkę na dmuchańca. Co prawda takie, wiecie, pitki, pitki, ale coś tam zawsze sobie pozjeżdża.
Hej, no i kiedy obracacie w kół, już do swojej strony dopadł zła. Rada płynie
Kochani, powiem wam, że ten yy, dmuchaniec, wszystko by było fajnie, super, wiecie, no dziewczyny lubią. Natomiast Dominika nie skorzystała z dmuchańca, Zuzia zjechała tylko i wyłącznie raz ze względu na to, że jest tak, wejście, zjazd i idziesz na koniec kolejki, więc po prostu dzieci w tych skarpetkach jest zimno, naprawdę jest, znaczy zimno, no wiecie, no jest połowa prawie listopada, więc no dzieci w tych skarpetkach na tym takim tartak to się nazywa, takie wiecie, boiskowe, o, takie coś. Stoją biedne w tych, wiecie, kolejkach. Zdjęła buciki tuż przed takim dywanikiem i tuż przed wejściem na dmuchaniec, więc nie stała w tych skarpetkach, powiem wam. Ale inne dzieci. A jutro katarki i wiecie, długi weekend załatwiony.
Myśliborska.
Także no, zjechała sobie Zuzia raz, to by było na tyle. Ale jeszcze załapała się na kolejny popcorn, więc wciąga następny popcorn. Mieszankę w brzuchu ma totalną, a jest godzina po, po, po trzynastej.
Ja mam mieszankę, a nie Zuzia.
No ja coś też mam mieszankę. Zjadł bigos, zjadł kiełbaski z ogniska, herbatkę z goździkami wypił, cieplutką. Pyszna była ta herbatka, powiem wam. Taka właśnie rozgrzewająca.
Zimowy herbatka.
Także festyn, festyn i po festynie. Powiem wam, że wszystko już dobiegało końca, w sensie, wiecie, darmowe jedzenie, ale mówię o darmowym jedzeniu.
To jeszcze będzie trwało.
Kiełbasa się skończyła, bigos się skończył, yy, co tam jeszcze było? A, popcorn już też ku końcówce się z...
Grochówka jeszcze miała być.
Grochówka? No to może będzie.
No jaka grochówka. No właśnie.
Może doniosą.
To by był rzutem.
No właśnie, może będzie jakaś dokładka. <laughs>
Bo to nie możliwe, żeby już się ten.
No dobra, także w, taki, w każdym bądź razie my już sobie stąd idziemy, bo powiem wam, że jest, jest rzeźko i tak stać, gdyby nie ta herbatka, to powiem wam, że naprawdę by się mogło bardzo, bardzo zmarznąć.
dwadzieścia dwie godziny festynu. No luzu. Poczekajcie.
Miki, zmarzłaś? Nosek czerwony, taki, ręce.
To taki ten, maliniaka.
Także skorzystaliśmy, przyjechaliśmy kawał drogi, bo to Stegny, niedaleko,
Więc ja nie chcę tej wody już.
niedaleko wyścigów. Zaraz będzie piła, bo jej się pić będzie chciało.
Rodzę.
Niedaleko końskich wyścigów.
Więc
Jest! Własnymi siłami jestem dzielny. O, jaka ciepła.
no, Zuzia, napij się.
Poczekaj, łapki daj, wytrzyj najpierw.
Dobra, także my się zbieramy stąd i jedziemy, tak jak Miki powiedziała, na pipidów?
Wytrzyj dobrze. Proszę. Tu masz wypitą.
Pipidówek.
Pipidówek.
Nie wiem, czy
Cokolwiek to znaczy. Śledźcie nas dalej.
No na jakiś pipidów, czyli
Naszym pipidówkiem, jak się okazuje, jest Ursus Niedźwiadek.
bardzo pipidówek.
Ursus Niedźwiadek jest normalnie na końcu świata. Więc powiem wam, że nie wiem, co tu będziemy robić. Na pewno jakiś spacerek sobie zrobimy. Ale jest tak... A właśnie, w pogodzie mówili, że przyjdzie do nas zgniły... Zgniły wyż? Czy zgniły niż? No coś tam zgniłego. <laughs> I faktycznie takie powietrze jest. Jest pochmurno, jest tak wilgotno w powietrzu. O, pociąg właśnie przyjechał. Więc jest naprawdę, jak się wychodzi z autobusu, tym bardziej ogrzanym, to nie jest fajnie, nie jest to fajne uczucie. Także poszwędamy się, poszwędamy. A właśnie, yy, wspominałam wam, że sprzedaję rzeczy na Vinted, więc jeśli ktokolwiek będzie chciał zapoznać się z moją ofertą, co mam w sprzedaży, to napiszę wam w komentarzu. <laughs> Jezu, posikam się.
A patrz to!
No dobra.
No idźcie tam.
A to nagrywasz dalej.
No wiem, no wytnie się na szczęście. Nie idzie live chyba.
Nie. No idziemy sikać.
Więc napiszę wam w komentarzu mój link, mój nick. Yy, no nie mogę wkleić linka, który was by przekierował do moich rzeczy. Yy, niezgodne jest to z regulaminem najprawdopodobniej, ale żeby, wiecie, ominąć to wszystko, to wrzucę wam yy, mój, to wrzucę wam mój link.
Uwaga!
I mam nadzieję, że coś sobie ewentualnie wybierzecie. Także fajnie by było tak nawiązać z wami współpracę. Wiecie, współpracę, no ja zarabiam, a wy, a wy nosicie moje ciuchy, nie? O, to by było fa- to by było
Albo moje!
Albo moje.
fajne. Dobra, także idziemy sobie na spacerek i do później. Tej jesieni dostałam kwiatuszka od Mikusi. Jeszcze zobaczcie, zatrzymam się. Zobaczcie, jaki piękny, fioletowy. Jakie ma zielone, jeszcze maleństwa. No ale widzicie, zerwany i już zrobi kaput. Ale pomyślała o mnie Mikusia. A jeszcze zapomniałam wam powiedzieć, Miki mi włożyła kwiatuszka, żebym nie zgubiła. <laughs> Latają tutaj tak nisko samoloty, że jest ogromny, wiecie, huk. Jesteśmy na Ursu- w Ursusie, więc no, niedaleko jest, niedaleko jest lotnisko.
Tu jest ładny. A no właśnie!
Więc co?
Ursus niedźwiadek i tam jest niedźwiadek.
A, no tak.
Ja cię domyśliłam.
Więc yy, chmury są nisko i tych samolotów absolutnie nie widać, więc tylko zadzieramy głowy i szukamy w tych niskich chmurach tych samolotów. Uwierzcie mi, że nic nie widać. Huk jest ogromny, ale nic nie widać. I jeszcze, co miałam wam powiedzieć. Yy, jak jechaliśmy na ten festyn, na te Stegny, jechaliśmy sobie yy, krakowskim przedmieściem, Nowym Światem, ulica, niedaleko Zamku Królewskiego. I powiem wam, że już przywożą yy, ozdoby świąteczne, w sensie, jak wam to wytłumaczyć, na przykład będą bombki takie duże, do których można wejść. Yy, będzie to wszystko oczywiście oświetlone, już nie mogę się doczekać, kiedy wam to będę mogła pokazać. Yy, no oczywiście to wszystko jest dopiero, wiecie, złożone, podłączane, rozstawiane. Jeszcze to krakowskie przedmieście, no jest gołe, że tak powiem, ale w pewnych miejscach są już właśnie takie ala e, stary mm, garbusek, e, mały garbusek, taki wiecie, szkielet, który właśnie jest cały w lampeczkach.
Jesteś niemiła.
Będzie bombeczka, będą różnego rodzaju, a to, a to Mikołaje, a to no, jejku, naprawdę już <laughs> jak patrzyliśmy na to, to już się normalnie robi taka, wiecie, atmosfera świąteczna.
Ja mówię, godzina jazda.
szóstego grudnia mamy Mikołajki, więc y, iluminacja, czyli zaświecenie takie uroczyste, y, choinki przy kolumnie Zygmunta, y, tych, wiecie, wszystkich dekoracji na krakowskim przedmieściu odbędzie się albo szóstego grudnia, albo chyba w weekend przed szóstego grudnia. Nie wiem, który, nie wiem, jaki dzień wypada na szóstego grudnia. No zatrzymaliśmy się teraz, bo mamy tutaj awarię.
Awarię. Pustka!
Więc, yy,
Chyba, że tak będę szedł. No. Jak wsiąknę.
więc naprawdę nie mogę się już doczekać, kiedy mówię, pójdziemy na taki super spacer. I powiem wam, że chyba większość z nas uwielbia ten yy, klimat przedświąteczny. Wtedy naprawdę mija pierwszego listopada, a nawet i wcześniej w sklepach się pojawiają już bożonarodzeniowe i ozdoby, i bombki, i wiecie, różnego rodzaju lampeczki, świecidełka. Dla mnie to jest przesada, bo to za szybko. Natomiast widzę, że tylko minie pierwszego listopada, to już jest wielkie szał, wielkie boom. Yy, któregoś razu yy, Miki wróciła z Jacusiem ze spaceru wieczornego. To właśnie Miki powiedziała, że już widziała yy, dużo światełek. Gdzie to? A na drzewkach takich, wiecie, kto ma na przykład ym, Co? Ogródek, tak?
To,
No.
to taka jest taka dróżka i ta było właśnie w czyimś ogródku już choinki takie.
No i właśnie już, no właśnie, choinki takie ubrane już, wiecie, w świecidełka, w światełka. No, dla mnie to jest troszeczkę za szybko, ale widzicie, jak jest Boże Narodzenie, to ta atmosfera taka przed Bożym Narodzeniem trwa bardzo, bardzo długo. Ze względu właśnie na ozdoby choinkowe, na światełka, na choinki. Super, nie mogę się doczekać, kiedy i my ubierzemy choineczkę i będą świecidełka.
Ja się nie mogę doczekać, jak będziemy otwierać prezenty.
Tak, dziewczyny się nie do, mogą doczekać prezentów. Także naprawdę ta atmosfera przedświąteczna, no uwielbiam ją, mimo że widzicie, no dzień jest krótki, ym, dzień, dzień jest krótki, ym, jest widzicie, tak jak teraz zgniło na dworzu, ale mimo wszystko, jak się zapala w domku światełka, no to jest atmosfera, że można sobie posiedzieć faktycznie w tym domku, coś porobić, zwłaszcza z tą moją pępowiną.
Albo kalendarz adwentowy otwierać. Co?
Dobra, z tego względu, że trochę się włóczymy po tym Ursusie, to już nie będzie chyba nic ciekawego. Ewentualnie wrzucę jakiegoś shortsa. A co? Także będę się z wami żegnać. Bardzo, bardzo wam za, za wszystko dziękujemy. Moja, moja pępowina też. A druga? Tak, głodna jest.
Ja też jestem głodna.
A no tak, pępowina też jest głodna. Dobra, także za wszystko, za wszystko wam dziękuję jeszcze raz. Tak jak mówiłam na początku, tak mówię i na końcu, że za wszystko, za wszystko wam dziękuję. Za to, że jesteście, za to, że wspieracie.
Joel.
Uwielbiam was i jeszcze raz serdecznie witam nowych subskrybentów.